Co jest? Stara śpi jeszcze. Która jest godzina? Dwunasta? Dzisiaj jest sobota. Co ty, kurwa, nie śpisz już? No jest dwunasta, jest sobota, co tak cicho u ciebie w domu? Matka nie zapierdala z odkurzaczem, nie drzesz się, że trzeba sprzątać? Tam moja matka przed czternastą nie wstaje w sobotę, co ty? Co? To kiedy ona sprząta? No ogólnie czeka, aż wstanę i wtedy dopiero sprząta, no nie? Jezus. Matka, która szanuje, że chcesz się wyspać, tego jeszcze nie było. Co, wy nie śpicie już? Piętnasta jest. Chodźcie, jedzenie wam zrobię. Ja ogólnie dzisiaj do fryzjera idę, także zostaniecie z młodszą siostrą. Dobra, fajnie, możemy się nią zaopiekować. Gdzie kurwa z tym pomiotem szatana nas nie będziesz zostawiać? Weź go ze sobą albo do cioci jakiejś zawieź. No dobra, młoda, pakuj się. Młodsze rodzeństwo nie decyduje w domu. Jezus. A w ogóle to mówiłaś swojej mamie, że idziemy do koleżanki dzisiaj na wieczorem posiedzieć? Jakiej koleżanki? A o melanż ci chodzi. No, mama, my ogólnie idziemy dzisiaj na imprezę. No. Spoko, macie czas do trzeciej. Jak się najebiecie tak, że nie będziecie mogły iść do domu z powrotem, to was odbiorę. Tylko mi piszcie wcześniej o jakiejś pierwszej, bo nowa część Greya wyszła, ja muszę sobie go obejrzeć i pić szampana. Tego jeszcze nie było. Ja się tu wprowadzam, ja tu zamieszkuję.